Siema, tu mam chwilę, bo czekam na papiery po załadunku i powiem wam, że wystarczy się wdrożyć w temat i Morawiecki jest jak Pinokio. Cały czas mu się ten nos wydłuża, jest nawet do niego podobny. Jest gorszy jak Tusk, ponieważ nasz rząd obecny, tego Morawieckiego, daje się okradać nawet gorzej niż za czasów Tuska. Wszystko, co mówi, jest kłamstwem. Więc mówię, uświadamiam was, że żadnych, ale to żadnych sukcesów nie ma nasz rząd, bo on tam mówił, że odzyskali pieniądze z VAT-u, że zatrzymali to, tamto, tych ludzi i tak dalej. Ale operacyjnie mówią, jest o tym w internecie napisane i jest powiedziane, mówią otwarcie, że same zatrzymanie ludzi nie daje gwarancji, że te pieniądze wróciły do budżetu, że ci tam 180 milionów zabrali, tak, z podatku, ci tam tyle i tyle. Zajęli jakiś oczywiście majątek, jakieś tam nieruchomości czy auta, ale to jest, powiedzieli, odzyskane jest niecały 1%. Więc to, że Morawiecki mówi, że o 500 plus wam dałem, że tam trzynastki, że tyle pieniędzy mają, to wszystko było kłamstwem. Po prostu on zadłuża kraj, nie? Za czasów Tuska nas okradali nasze zarobione ciężko pieniądze z budżetu i to samo Morawiecki też pozwala na to. Są nieskuteczni. Morawiecki, się nie sprawdziłeś na właśnie stanowisku premiera i wypierdalaj z naszego kraju najlepiej. Podaj się do dymisji, bo jesteście bandą idiotów, nieudaczników. Tak uważam i większość społeczeństwa. Nie będziemy na was głosować, ale tak jak słyszymy dalej wychodzi ten Morawiecki, tam bzdury gada, już nie chcę się powtarzać. Po prostu nie słuchamy ich i tyle, nie? Także uświadamiam wszystkich, że to wszystko jest kłamstwo i to jest banda nieudaczników i po prostu Morawiecki dalej teraz, on zadłuża kraj, nie? Teraz widzicie, słyszycie, jak Konfederacja uświadamia, ile podatków przez te ostatnie lata, już chyba z 50 jest, wymyślają nowe podatki, żeby nas wydoić właśnie z pieniędzy, bo nie mają pieniędzy, nie? No, bo dali się okraść i źle rządzą, jeszcze gospodarkę zamknęli i nie płacimy podatków pracując tak, to już całkiem pieniędzy nie ma. No i także nie ma żadnych sukcesów ani ten rząd, ani poprzedni. I jest po prostu masakra, żenada, kłamstwo, oszustwo i tyle. Także tyle, co chciałem powiedzieć, nie, na ten temat. Dzięki za wysłuchanie i się widzimy, nie? A jak?